Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Warmii i Mazur, Wielkanoc to czas powrotu nadziei i otwarcia na życie w radości i pokoju. Niech nadchodzące święta Zmartwychwstania Pańskiego przyniosą nam wszystkim wytchnienie od codziennych trosk oraz szczęście świętowania w gronie rodzinnym. Życzę, by czas spędzony wśród najbliższych napełnił Państwa spokojem, optymizmem i siłą do podejmowania wyzwań. W tych dniach szczególnie nie zapomnijmy o pomocy potrzebującym. Pełnych pokoju świąt Wielkiej Nocy.